Cześć, tu Isia z wylewane obrazy kropka p l i dzisiaj chciałabym zrobić bardzo proste wylewanie na tym małym podobraziu. I to podobrazie jest piętnaście na dwadzieścia jeden centymetrów, tablica malarska i wylewanie jest na podstawie Tiktus Color Art. On zrobił jakiś czas temu taki obrazek brązowo-czerwono-pomarańczowy, a ja dzisiaj chciałam sprawdzić, używając mojego brązu zamiast ambry, którą on używa, ring poura, gdzie użyję żółtego zamiast pomarańczu, czerwonego i wymieszam to wszystko z Renesans Pouring Medium w proporcjach dwa do jednego. I mam mniej więcej po tak dwadzieścia trzydzieści mililitrów mojej żółtej i czerwonej farby, no i dużo mojej farby brązowej. Ale zanim wyleję, to najpierw zrobię jeszcze jedną rzecz, a mianowicie pomaluję moje podobrazie w moim, e, brązowym kolorze. Wracając do Tiktusa, mm, on zrobił, zrobił to wylewanie z tymi, używając tych trzech kolorów i ja chcę zobaczyć, jak Renesans Pouring Medium się miesza albo nie miesza, jeśli chodzi o kolory. W brązie są jakieś inne rzeczy, to znaczy to nie jest tylko czysty, czysty Renesans Pouring Medium, ale żółty i czerwony, tam nie ma nic innego. Więc będzie to bardzo ciekawe, żeby zobaczyć, jak zachowuje się Renesans Pouring Medium. Przepraszam za te dziwne zmiany kolorów, ale coś mi się stało z aparatem. No dobra, ale wracając do mojego obrazka, zacznę od żółtego, dlatego że chcę mieć żółty na samym, na samej górze. Dlatego jest to pierwszy kolor, który idzie, no bo pamiętamy, że kolor, który jest na spodzie, zawsze będzie na wierzchu. Rozdzielę to małą ilością mojego brązu, dlatego że boję się, że ten brąz po prostu przejmie całą kompozycję, a tego nie chcę, żeby był jakiś potwornie ciemny. I teraz dodam połowę czerwonego. Ponieważ mam z jednej strony dużo farby, z drugiej strony mało, no to postaram się dać tak po połowę każdego mojego kubeczka. Wiecie co? Troszkę za mało, to nie jest połowa czerwonego. Trochę dołożę. Ale tak jak mówiłam, d-, chcę, żeby były dwie warstwy żółtego i czerwonego, a pomiędzy nimi będzie, będzie brąz. Wracając do Tiktusa, A dokładniej do tego, czym ma być ten eksperyment. Ja chcę zobaczyć, jak tak naprawdę zachowuje się Renesans Pouring Medium, jak jest jedyną rzeczą dodaną do farb. No może trochę wody, ale to tylko do, do tego, żeby konsystencja była odpowiednia. No bo pouring medium z mojego doświadczenia jak do tej pory, jak mieszałam go na przykład z Floetrolem, no to zachowywał się inaczej. I teraz też chcę zobaczyć, jak się wylewa, tak? W tej chwili konsystencja jest w miarę gęsta, więc też zobaczę, jak to wszystko wygląda i czy jak będą się układały moje pierścienie, jak, czy kolory będą się mieszać. Z tego, co widzę jak na razie w kubeczku, no to no jest to piękne rozwarstwienie. Te kolory w ogóle się nie mieszają, każdy zostaje w swojej przedziałce i ym, razem, ale osobno. Tyle farby na tak małe podobrazie powinno być wystarczająco, a wręcz za dużo, więc tutaj nie martwię się, że zabraknie mi farby i nie pokryję wszystkiego. No nie zapominajmy do tego, że oprócz tych dwóch kubków miałam jeszcze cały, całą masę tego brązu. A jak widzieliście w moim poprzednim wideo, link na górze, taki mały kubaczek jest wystarczający na zrobienie ring poura na tego typu obrazie. No ale ja tu gadu gadu, a tu pora zabrać się za wylewanie. No dobra, gotowi? Ale bardziej pytanie, czy ja jestem gotowa. Gdzie tu? Hmm. Wiecie co? O, tu jest mniej więcej środek. Dobra, więc celuję i leję. Wylewa się trochę jak mleko skondensowane. Takie słodzone. No tylko trochę, teraz już idzie lepiej. No kolory bardzo piękne. Nie widzę, żeby się za bardzo mieszały. Bardzo piękna rzecz wyszła. No kolory są przecudownie rozdzielone. Nie mam żadnego zamiaru konkretnego, nie mam żadnej konkretnej kompozycji, którą chcę zrobić. Chcę tylko zobaczyć, jak to wszystko się rozejdzie, ale widzę bąble powietrza, ja je usunę. Pozbyłam się bąbelków powietrza, no bo nie, ich, nie taki był mój cel, tak. I teraz zajmę się kompozycją. No dobra, to zacznę od pierwszego rogu. Hop. Wracam z farbą na środek. Cały czas pięknie zachowuje się, nie mieszają się te kolory. Dobra, drugi róg.
Dobrze, poszło. Wiecie co, fajnie jest mieć za dużo farby. Też rzeczywiście można się jej pozbywać i nie martwić się, że nie pokryje rogu. Okay. Fajnie się trzymają te kolory, tylko mam wrażenie, że lepiej by było, jakbym użyła proporcji trzy do jednego, a nie dwa do jednego. Bo no to jest troszeczkę za gęste. A z drugiej strony też wydaje mi się, z drugiej, z trzeciej, a też wydaje mi się, że nie musiałam malować podobrazia, no bo mam tej farby tyle, że ona sobie spokojnie wszystko pokryje. A jeszcze ten kącik. Okej, poszło. No i jak myślicie? Fajne, nie? Bardzo interesujące. Kolory cały czas pozostały podzielone. Jedyne, co się zastanawiam, to jest ten górny żółty róg. Trochę, trochę jakby tutaj prześwituje, tylko pytanie, czy to jest kwestia wymieszania się kolorów, czy po prostu prześwitywania brązu spod spodu. No bo zarówno żółty, jak i czerwony nie są farbami w pełni kryjącymi, tylko one są trochę transparentne. No dobra, słuchajcie, zobaczymy, jak to wszystko wyschnie. Ale jak na razie całkiem nieźle. Chciałam Wam pokazać mój wyschnięty obrazek. Jak widzicie, nie zmienił się za bardzo od czasu wylewania. Wyraźnie widać rozgraniczenie pomiędzy warstwami i doskonale widać żółty, brązowy i czerwony. Jest może troszeczkę zamulenia tutaj w tym rogu, no ale bez przesady. Do tego to, że jest taki zielonkawy, no to dlatego, że w moim brązowym był czarny. Ale chciałam zwrócić Waszą uwagę na jedną rzecz. Powierzchnia nie jest płaska. Wygląda na to, jakby tam były bruzdy. I wydaje mi się, że to jest związane z tym, że mieszanka była zbyt gęsta. I tam, gdzie było troszkę inna farba, czyli brązowa, no po prostu to się wszystko inaczej ułożyło i wyschło. Ale zanim się rozstaniemy, są jeszcze trzy rzeczy, o których chciałam wspomnieć. Numer jeden to nie jest błoto. To jest, to są kolory, które prześwitują przez żółty.
Zapomniałam zupełnie o tym, jak mówiłam wcześniej, ale przecież te farby są na pół przeźroczyste. To znaczy, że no to, co jest pod spodem, musi przebić. To było numer jeden. Numer dwa jest taki, że w następnym odcinku będę robić to samo wylewanie, to znaczy ring poura, ale z, w konsystencji trzy do jednego. Więc subskrybujcie, żeby nie uciekł Wam ten odcinek. I trzecia rzecz jest taka, że patrzcie na to, jak te kolory są mimo wszystko podzielone. Żółty, brązowy i ten czerwony to jest raz, ale one się świecą. Farby Renesans Colors są matowe, a tutaj po dodaniu pouring medium one wcale nie są matowe. Są na tyle fajne, że nawet zastanawiam się, czy będzie mi potrzebny jakiś werniks, żeby utrzymać tą, ten, tą saturację i te, i te piękne kolory, które się tutaj pokazały. Więc to jest kolejny, kolejny plus Renesans Pouring Medium. No dobra, jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dajcie kciuka w górę i subskrybujcie, żeby nie uciekł Wam następny. Na górze znajdziecie linki do innych moich eksperymentów z pouring medium, a na dole wideo, które YouTube myśli, że jest dla Was najlepsze. Do zobaczenia w następnym odcinku.